This old habit's got a hold on me, won't let go of me.
Dzień dobry z Ksamilu i zapraszam Was do oglądania. Odpowiem Wam na kilka, myślę, że nurtujących Was pytań. Między innymi, czy Ksamil jest jeszcze dziki? Lub czy można jeszcze wyrwać darmową plażę? Zapraszam na odcinek.
Can't break it. I can't get away from you, you pull me in. Your sweet allure, it is too much for me. You got me on my knees. I know I should just walk away.
Jadąc z Himare do Ksamilu, różne te miejscowości mijałem, ale tym razem już nie odwiedzałem w tej części. Trzeba sobie coś zostawić na przyszłość. To za mną taka inna strona Ksamilu, ogólnie Albanii. Biedni ludzie, ale jakoś sobie radzą, no, zbierają po śmietnikach, jakoś działają. Będę się powtarzał. Z progresem budowy, rozbudowy w Albanii. W zeszłym roku ta droga była taka byle jaka. Witam Was w zaprzyjaźnionej restauracji. Zaraz Wam pokażę jakiej. Oszaku. Oszaku Restaurant and Pizza. Gwarantuję Wam, że dobrze tutaj zjecie, bo to jest rodzinny biznes. Proszę bardzo, nawet piękna tablica podświetlona z cenami. Zaraz zapytam właściciela, czy te ceny będą zmienione na wysoki sezon. Podejrzewam, że odrobinę będą wyższe. A po co warto tu przyjść? To po to. Musaka. Co prawda 10 euro kosztuje, ale lepszej musaki nie jadłem nigdzie, ani w Grecji, Ani we Włoszech nawet też była musaka. Nie, nie, nie. Tutaj najlepsza musaka jest. Bardzo ładnie zrobione. Przyjemnie, elegancko. Nawet jakby hajsu wam zabrakło, to o tam macie maszynkę, co wam wypłaci. Przepraszam pana, czy pan rezerwował ten stolik? Tak, ten właśnie? Ten stolik pan rezerwował? A przepraszam, a gdzie reszta rodziny? Pod ubiegłorocznym filmem człowiek, który pewnie tutaj dłużej przebywa niż ja, napisał komentarz, że jedzenie jest słabe, bo turyści idą po łatwości. Thank you, my friend.
Smacznego.
Smacznego. I do czego zmierzam? Że turyści idą, wiecie, po... Nie wiedzą, no ja się nie dziwię i jedzą w przypadkowych restauracjach i barach. I później narzekają. Ja odnajduję w Ksamilu niewielkie biznesy. Na ten moment za każdym razem to są biznesy rodzinne, nie prowadzone przez jakieś korporacje i tak dalej. I dbane jest o jakość, o gościa. Także to, co wam mówię, że jest smaczne, osobiście sprawdziłem. Smacznego wam życzę. A ja czekam na musaczkę. Niam, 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 niam. To wam do przykładu podam, pokażę, że właściciel tej restauracji również obsługuje gości. Z oszczędności? Nie. Nie. Oni tutaj mają również dobrą marżę. Jak pracujesz, jak dopieszczasz tych gości, to goście wracają. Ja wam podam taki przykład. Podjeżdżam, właściciel stał tutaj na tym stopniu. Ja podjeżdżam i mówię: cześć mordo. A on w pierwszej chwili mnie nie poznał i mówi: o cześć, cześć. Ja mówię, gdzie mogę zostawić samochód? Pachołki stały tutaj przed wejściem. Mówi, no jak gdzie? No tu! Zaraz odsunął pachoł.
Odsunął pachołki i już. I miejsce się znalazło. Tu nie chodzi, że ja bym sobie gdzie indziej stanął, no ale widzicie, wychodzenie do klienta. Szanuję takie rzeczy. Pokój, za który zapłaciłem 30 euro. Wygląda tak. Łazienka. I jeszcze lodówkę też mamy. Klimatyzacja. A widok? Balkonik. I widok na morze. Takich miejsc do robienia fajnych fotek to znajdziecie tutaj. O, tam daleko, tam. Też serduszko jakieś jest. Dlaczego jest tak pusto na plaży, zapytacie? No, bo ja raczej jestem ranny ptaszek. Godzina 7 to już u mnie w robocie. Jak zresztą widać, nie? Powiem wam, że ja jestem w szoku. Prace tutaj na drogach idą w ekspresowym tempie. Zobaczcie, co mi zrobili. Poszedłem tylko na plażę. I co? Kuźwa, okopali mi auto. Dobrze, że mordka jakaś pilnuje. Normalnie okopali mi auto. Skurkowańcy. Nie ma, że tam będą czekać, że właściciel przyjdzie czy coś. Okopią ci, pyk, pyk. Ma być zrobione, ma być zrobione. No i jest. Dobre, nie? Spokojnie, to nie moja fura. Taki żarcik. Ale tym żarcikiem chcę tylko powiedzieć, że szybkość w działaniu, jeśli chodzi o budowę dróg, jestem Miło zaskoczony. Ma to też minusy, ale to może w innym odcinku powiem o tych minusach tego szybkiego rozwoju. Ale tutaj wymyślili. Zrobili podesty na morzu, tutaj na wybrzeżu i na tych drewnianych pomostach nasypali piasek, żeby było więcej miejsca do rozłożenia łóżek, leżaków, parasoli. No tak, no jeżeli 15 euro za dzień, za jeden secik. Lori Beach należy do The Light Hotel. Jeżeli w tym hotelu przebywacie, to tę plażę macie w cenie. Również śniadanie, ale oferty się zmieniają, więc najlepiej sobie zobaczcie, jak to na chwilę, kiedy macie przyjechać, jak to wygląda. Idziemy zobaczyć i podpytać, gdybyście chcieli przyjechać tylko na tą plażę, jak to cenowo wygląda na ten sezon. Wszędzie w tych restauracjach zrobiło się luksusowo. Rok do roku. Poprzedni wystrój tutaj na Lori Beach bardziej mi się podobał. Tyle wam powiem. Zaraz zapytamy, jakie są ceny leżaków. Już podpytałem pana, który tutaj się zajmuje tą plażą. Jaka jest cena? 10 euro na cały dzień przed sezonem. I dopytywałem, ile w sezonie wysokim. No to mi powiedział, że nie wie. Mimo iż jest pochmurne niebo, no woda ma swój kolorek. A tam w oddali to Bora Bora.
Nie byłbym sobą, ani ten kanał by nie był taki, jak ma być, gdybym wam nie pokazał, gdzie można za darmo. Jeszcze. Gdzie można za darmo się poplażować. A i nawet przespać, aczkolwiek chyba komuś dolało. Zaraz idę przegadać z mordą. Staram się wam w każdej destynacji pokazać, gdzie można na patencie. Czasami bez patentu, po prostu wiedzieć gdzie. Na przykład poplażować za darmo. Nadal to jest August Beach przed sezonem. Jak będzie w sezonie, trudno powiedzieć. Tam w oddali również jest kamperek, więc też ktoś sobie tu przyjechał, też za darmożkę. August Beach no coraz bardziej zaczyna przybierać taki obraz komercyjny. Myślę, że jeszcze w tym roku znajdziecie tutaj darmową plażę bez leżaków, ale na pewno tak jest przed sezonem. Teraz, kiedy jestem w sezonie, spróbujcie. Po co płacić 20 czy 25 euro? No ludzie. Tutaj już jakieś motoróweczki, więc ktoś już jakiś biznes tutaj prowadzi. No kończy się dziki Ksamil. Niestety. Kończy się. A tutaj z namiocikiem ktoś sobie, prawda? No i fajnie. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek i żegnam się z Wami z widokiem na plażę Ksamil 9. Do następnego odcinka, również z Albanii. Hej!
City lights, city lights, keeps me up through the night.